Podejdź tutaj do nas jeszcze raz. Tak jak wcześniej to robiłeś, robiłaś. Patrz, patrz, <laughs> no niesamowite, no patrz u byka.
Patrz, jest! Teraz znowu u mnie, no.
To nas rozumie, to nas słyszy. Powiedz coś do nas.
No.
Co tu robisz?
Przyszliśmy nawiązać z sobą kontakt.
Tam jakby coś na tych. O patrz, jest.
O, widzę.
Widzisz to?
Tak, no.
Stoi. Niesamowite.
No.
Ja cię pieprzę, no.
Patrz, taki mały domek, a...
No ale ci mówiłem, że patrz i poszło.
Najczęściej takie niepozorne miejsca, nie? A to jest duża energia, bo ona najczęściej reaguje na obrywy K2.
Patrz! Czy to ty się zbliżasz do naszych No nie słyszysz?
Było coś?
Słyszałeś to?
Słyszałem.
Witajcie drodzy widzowie na kolejnym odcinku na kanale.
Cześć.
Dzisiaj z Adamem i Jacobem trafiliśmy do domu, ale no można powiedzieć, że to już jest totalna ruina tutaj. Nic ciekawego tutaj nie ma, w okropnym stanie jest to budynek, ale przejeżdżając tutaj przez taką małą miejscowość, no zauważyliśmy po prostu to miejsce i postanowiliśmy tutaj wejść, aby oczywiście sprawdzić, czy występują tutaj jakieś zjawiska paranormalne. Także my nie będziemy przedłużać, bo nie ma tutaj o czym opowiadać i zapraszamy was do oglądania.
Dokładnie.
A masz tą drugą kalorykę?
Tak, tutaj. Weź sobie.
Masz?
Tu. Czekaj, proszę.
Dobra, ja na razie tej latarki nie...
To od latarki ona wariuje.
Ta?
O, jedna kreska.
No to tam jest bateria, to się wymieni zaraz.
Nie no, może wystarczy, bo tu mówię, to jest malutki ten.
No. Zobaczymy co, jak energia będzie, no to zostanie.
Włączymy, ale będzie energia.
To jest przypało, bo to jest przy głównej drodze i wokół jeszcze ludzie coś robią. Ale dobra, no standardowo odpalamy GhostTube'a. Zimno jest strasznie, dlatego tak dziwnie gadam. Tutaj możesz pokazać, resztki choinki są. Mieliśmy niedługo święta, może ktoś wypieprzył tutaj, ale to jest chyba żywa, nie?
Nie no. Patrz, jakie pajęczyny.
To jest żywa.
To już nie tak nie dawno temu wyrzucona.
O k***a. A to są pajęczyny?
Tak, chyba, nie?
No, na tej choince.
Mega, kurde, że tam wiesz, kiedy jutro choinki będą? Dobra. No przejdziemy się po...
Matthew.
Matthew.
Takie dziwne imię amerykańskie. Matthew.
Tu kaflok jeszcze, piec kaflowy. O, chodź tutaj, Jacob, tylko popatrz na górę.
Instalacje wyprute.
Przecież tu nie ma dachu. <laughs>
No to tak jest.
Bez kitu.
Nie, wiesz co, w sensie tu były schody, popatrz.
Pewnie były, no.
Schody były, bo masz ślad, nie? I całość, tu masz jeszcze licznik. Całość była malowana takim wałkiem, nie? Standardowo, jak w takich starych budynkach. Ale dobra, skupiając się.
Na aktywności zobaczymy. Słoiki jakieś. O, ale tu wieje. Tu przeciągi. Tu możesz ten tam jakiś pas. Co ty, Jacob,
No to nieważne, i tak nas widzę.
No, mniejsza z tym, to przecież malina.
Ale burdel.
No tu była kuchnia chyba. Tak mi się wydaje, bo tu był piec albo coś.
Ej,
Słucham, chodź, Jacob.
Jako ciekawostkę muszę powiedzieć, że ten dom najprawdopodobniej został opuszczony, bo był często zalewany. Zobacz, że on tu przy samej rzece.
Tak, to jest właśnie dziwne, że on został wybudowany zaraz przy takiej rzeczce małej tutaj.
Kiedyś się tak budowało, no ale... Ludzie przecież kiedyś brali wodę z rzeki.
Dobra, czy jest z nami tutaj w tym miejscu ktoś? W tym momencie, w tym pomieszczeniu?
Widoczni z każdej strony.
Wszystkie duchy i byty tego miejsca. Ktokolwiek tutaj jest, prosimy o kontakt.
Idę zobaczyć, jak tutaj, tak u nas.
Podejdź do tego urządzenia, które mam w lewej dłoni, jeżeli mnie słyszysz. Z tą lampką. Dobra, idziemy tu. Ale strasznie, ja ci powiem, nie że ta ruchliwa droga tutaj jest. Skupmy się na tym pomieszczeniu tutaj. Tu w ogóle jakieś krzaki wywalone, nie wiem. Przychodzimy w pokoju, aby się skontaktować.
Gniazdo.
Jeżeli jesteś w tym miejscu, daj nam znać. Podejdź do tego urządzenia, które mam w dłoni, z tą lampką.
Patrz, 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 patrz.
Jest? Jest, patrz u byka. Patrz, u mnie też. Patrz, patrzcie. Patrzcie. Niesamowite, tutaj coś jest.
Wow.
Patrzcie, ja cię pieprzę, patrz do czerwonego.
No, tu najbardziej.
Co to? Jesteś tutaj z nami teraz? Powiedz nam. Wykrywa pole nie. <clears throat> To jest typowo pole nie magnetyczne, tylko elektryczne.
O, i koniec. Patrz, jak nagle zeszło.
Bo magnetycznego mi tu nie wykrywa, nie? Powiedz nam, jesteś tutaj, tak?
U ciebie jest większa.
Stoisz tutaj przy nas.
U ciebie jest większa, no.
Widzimy to na urządzeniach. Jak masz na imię?
Wow.
Niesamowite.
No.
Ja cię pieprzę, no.
Patrz, taki mały domek, a...
No ale ci mówiłem, że tu...
Najczęściej takie niepozorne miejsca, nie?
Patrz i poszło. Patrz, jakby się uspokoiło. Widzisz to? Takie dotyki. Powiedz
No.
Co tu robisz?
coś do nas.
Przyszliśmy nawiązać z sobą kontakt. Patrz, teraz u ciebie jest.
Kochanka.
No bo jakaś kochanka tu jest i chce...
Powiedz nam, czy mieszkałeś w tym domu?
Może...
Ja pierdolę.
O kurde, u Dawida jest wolnie.
Co tu się dzieje, ej?
U mnie nic, u ciebie teraz siedzi.
Niesamowite, nie? Czy jesteś przy mnie? Dotykasz tego urządzenia? Patrz, no.
<laughs>
Wow.
Co tu jest grane?
Nie wiem.
Już tu wszystko wyprute. <laughs>
Patrz, patrz! Patrz, co się dzieje.
Widzę, widzę.
Patrzcie.
Nagrywaj dalej.
Nagrywamy.
Nagrywam, nagrywam.
Nagrywamy, a masz nam coś do pokazania jeszcze? Możemy ciebie usłyszeć?
U mnie się uspokoiło, to u ciebie wariuje.
Patrz. Moje też
Ucichło.
Ale moje to już od paru minut.
poszło.
W sensie od tego momentu, co były te skoki, to nic.
Poszło. Ale czekaj, bo ja poprosiłem, żeby dał nam znać. Czy możemy usłyszeć ciebie? Wydaj jakiś dźwięk. Możesz wydać jakiś dźwięk, żebyśmy usłyszeli, że tu jesteś? Ale
Jest, u ciebie znowu było trochę.
patrz, gdzie to poszło?
Uciekło.
No, ale...
Słyszałeś jakiś stuk na górze?
No ale na górę nie wejdziemy.
No nie, ale było takie stuknięcie.
Czekaj, jeszcze wyciszyć.
Przyjdź tutaj.
Gdzie mamy przyjść? W które miejsce dokładnie?
W którym kierunku mamy się kierować? Gdzie jesteś? Patrz, i ta energia zniknęła i tak jakby chciała, żebyśmy podążali za nią.
No.
Nie ma. A było do czerwonego, no to nie są już śmieszne.
No. I znikło i przyjdź tutaj, czyli jakby gdzieś poszło.
Czekaj.
Gdzieś się przemieściła. To musimy ją namierzyć.
Podejdź tutaj do nas jeszcze raz. Tak jak wcześniej to robiłeś, robiłaś. Patrz, patrz, <laughs> no niesamowite, no patrz u byka.
Patrz, jest! Teraz znowu u mnie, no.
To nas rozumie, to nas słyszy.
Dziękujemy za kontakt.
Ale kurde, mówię ci, byku, nie?
Patrz, jest.
Taki niepozorny dom.
U ciebie teraz znowu.
Czekaj, wiesz co ja zrobię? Postawię to. Tutaj. Może w tym przejściu.
U mnie jest, delikatnie.
Kurde.
Było przed chwilą.
Dobra, K2 stoi. Rempoda macie? Może, ale rempod on będzie walił, nie?
Patrz, patrz.
Czekajcie, zrobimy te EVP tym dyktafonem specjalnym. Ale auta będą, ale dobra, to będziemy wiedzieć. Ale teraz musi być cisza. Jakieś E. Widzimy, że ktoś tutaj z nami jest. Jesteś przy nas. Teraz mam w dłoni takie urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli ciebie usłyszeć, ale podejdź do niego i coś powiedz. Musisz do niego coś powiedzieć, a wtedy my ciebie usłyszymy. My się teraz wyciszymy, a ciebie poproszę o to, żebyś coś powiedział.
Czy mieszkałeś w tym domu? Czy to był twój dom? Czy to ty się zbliżasz do naszych urządzeń? Jeżeli się nagrałeś, dziękuję za kontakt. Koniec sesji. Wiecie co, ja coś słyszę ciągle, takie szuranie jakby. Ciągle.
Widzimy, że ktoś tutaj z nami jest. Jesteś przy nas.
Patrz.
Teraz mam w dłoni takie urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli ciebie usłyszeć, ale podejdź do niego i coś powiedz. Musisz do niego coś powiedzieć i wtedy my ciebie usłyszymy.
Patrz, jak to na...
My się teraz wyciszymy, a ciebie poproszę o to, żebyś coś powiedział.
Niesamowite. Te auto. Jakieś zakłócenia?
Czy mieszkałeś w tym domu?
Bo to czujniki dodatkowo wykorzystuję.
Czy to był twój dom?
Pieprzone auta, patrz, ta K2 ciągle. No non stop tutaj, widzisz. Poszło i znowu tutaj jest.
No to jest duża energia, bo ona najczęściej reaguje na obrywy K2.
Patrz!
Czy to ty się zbliżasz do naszych
Było coś?
No nie słyszysz?
urządzeń?
Słyszałeś to?
Słyszałem. Hej.
Cicho.
Urządzeń.
Słyszałeś to?
Naszych urządzeń.
Coś było.
Coś było, jakby ktoś gwizdnął.
Nie, jakieś słowo, jakby jakaś kobieta mówiła.
No i coś, czekaj. Patrz.
Jeżeli się...
Na słuchawkach to będzie dobrze słychać.
Coś się tam co tak by... Takie...
Ja słyszałem głos kobiety, ale to może być...
No takie jakby takie pisnięcie, nie wiem.
Chodź tutaj.
Chodź tutaj.
Jesteśmy tutaj.
Ciągle mówisz chodź tutaj, w którym kierunku mamy pójść, gdzie jesteś? Widzimy, że stoisz, znaczy jesteś tutaj przy nas.
Jesteś przy nas przecież. Chyba że to ktoś inny, inna energia.
Powiedz... Kurwa. Strasznie, nie?
Czemu?
Znaczy nie gaś te lampy i no... Ja normalnie słyszałem, jak ktoś tu wchodzi.
Przecież tu jest wejście, to byś widział.
No ja wiem, no ale słyszałem właśnie.
Patrz K2, co się dzieje.
Tak. Patrzcie.
No, usłyszałeś, jak ktoś wchodzi i znowu szaleje, nie?
To jest nienormalne.
Powiedz nam, kim jesteś? Czym jesteś? To jest niesamowita energia, to nie jest normalna energia. Patrz, u mnie już spokój znowu.
No.
To przechodzi, to normalnie chodzi, to nie jest stała.
A u mnie szaleje. Patrz, patrz, ja o spokój do
Gdyby to coś generowało, jakieś źródło w ziemi, jakieś, nie wiem, wiecie jak to macie, jakaś studnia by była, to by non-stop było jednakowe, ale tutaj to się zmienia.
Co masz na myśli?
No, nie no. Niech mi ktoś...
Ja do tego tak... Niesamowite miejsce.
Mam na myśli to, że tu jest naprawdę wielka energia i nie sądzę, że ty ją powodujesz, że ciągle tu jesteś. Jakie jaja, nie?
Wariują obydwie.
No ale taki dom niepozorny, chłopie, i...
Ostatnio gdzie tak wariowało? Dawno nie wariowało.
Co jeszcze możemy tutaj, bo w tych nie ma baterii w SB7.
Patrz.
Sprawdźmy, czy jest net tutaj, no jak nie ma neta teraz, to tak... Nie no, patrz, patrz!
A, internet.
Dobra. Czekaj, bo teraz mi się net włączył teraz i spróbujemy obraz.
Czyli to jest to internet.
A to aha, teraz internet, dobra.
Może będzie. O kur... Patrz, jest pokazane. Chłopie, to jest kościół i jakiś ksiądz stoi, czy coś.
No.
Od razu, nie? Tylko co miałoby to oznaczać w tym kontekście?
Może mieszkał tu ktoś powiązany z kościołem?
Tego domu? Ale...
Dom księdza. <laughs>
Ksiądz raczej na parafii mieszkał, ale ktoś powiązany z kościołem.
No nie, to nie mówię, że ksiądz, ale coś z kościołem związane, coś.
Kościelny ktoś.
Jakieś znaki.
Czekajcie, jeszcze raz.
Patrz, jak ta lampka osłabła, jak już słabo świeci.
Czekajcie, bo mi się tutaj wszystko popieprzyło.
No, to nie, no teraz masz internet włączony to.
Tak, internet mam.
Masz samolot?
O, czekaj, mam czy nie mam?
Dobra, już nagrywam.
Co jeszcze miałem zrobić?
Chyba masz, bo jest spokojne.
A SLS-a? Czekajcie, sprawdzimy SLS-a tutaj. Jeżeli jesteś tam, to stań przede mną. O, ja pierdzielę, stań w tych drzwiach. Coś tu jest. Patrzcie, jest tam coś.
Ej no.
Chodź tu, no, świetlam, Jacob, bo ty cień robisz. Tu, tu, tu. Patrz, no, tam jakby coś na tych. O, patrz, jest.
O, widzę.
Widzisz to?
Tak, no.
Stoi. Ja cię jaja, jakie jaja, nie?
Niesamowite. Ej.
Tam coś jest w tym. A tu? Odwróć się tylko. No i znowu taka dwójka napierdala.
A masz co, wyłączyłeś już samolotowy?
No mam włączony mam samolot.
No, no co? Czekaj, ja też mam.
No tu coś jest.
Dobra.
O,
Co ty robisz, Jacob?
zgasło.
No nie, że zgasłem, to jest zjebane, nie? On nie wie, co to, jak to.
Może przechylił się.
Masz to po prostu wsadzić.
Bez wątpienia.
Co było?
Już irytuj mnie. Powiedz nam, jak masz na imię? Ja jestem Dawid, jestem Kuba i Adam. Przychodzimy w pokoju, chcemy z tobą porozmawiać, ale chcemy wiedzieć, jak masz na imię, bo nie wiemy, z kim rozmawiamy. Dobra, weźmy tu do tego pomieszczenia.
Były przeciągi.
Może się wystraszył, bo darłem mordę, bo już jestem poirytowany. Rempoda nie wiem, czy... O, patrz, patrz, patrz. Daj tego rempoda tylko.
Coś tam nawala.
O, ja zobaczę tam jak w tamtym pomieszczeniu.
Czekaj, byku.
No.
Rempot. <laughs>
Tak. Uważaj.
Kurwa. Uspokoi się to gówno? Patrz, no znów się chyba... Ale ludzi to denerwuje, mnie też to denerwuje, powiem wam. Tak. Cholera jasna, nie, no to nie, bo to mnie wyprowadzi z równowagi. Dobra, wiemy, że tu coś jest.
Daj schował go.
Nie idzie. Wiecie co, nie chodzi o to, to hałasuje, a nie chcę, żeby tu jakiś Edek czy Janek mi wbił.
Tak. Czaję, czaję.
Ale na AVP coś było. Jeszcze raz zapytam, możemy poznać twoje imię? Wiemy, że tu jakiś Matthew się przedstawił nam, ale czy naprawdę on tutaj mieszkał?
Lepiej.
Mateusz? Mateusz miałeś na imię? Albo była to kobieta jakaś. No ale na tych K2 niesamowita energia jest.
No. Teraz akurat u mnie spokojnie. Nie wiem jak u ciebie.
Ilu was jest tutaj w tym domu? Ale jego.
Jego.
Się uspokoiło jakby. Jeszcze zobaczę tam może coś będzie.
Czy widzisz nas?
Patrzcie, i nie ma nic. Więc no...
To też.
Dziwne, mega dziwne. Tak jakby to gdzieś poszło. Powędrowało gdzieś, przyszło. Ale energia niesamowita, bo AK2 po prostu do czerwonego biły.
No, bo teraz jest tak spokojnie, ale tam też nawet nic.
No i wytłumaczcie mi to. Powiedz nam, jesteś z nami nadal tutaj. Jeszcze raz ciebie poproszę, podejdź tutaj między nas. Jeżeli mnie słyszysz, a wiem, że mnie słyszysz, bo już raz to robiłeś. Czekamy na ciebie. Stań tutaj przy tych urządzeniach.
Spróbuję też Gepstyga włączyć. Zobaczymy, czy u mnie coś będzie. Na głos? Nie.
Twoja noga w ciemności.
Co moja noga? Albo czyja? Dobra, wiecie co, ja mam jeszcze ochotę zrobić raz te EVP. Te specjalistyczne, które wykorzystuję do te czujniki. Bo na EVP tutaj my coś uchwyciliśmy. Patrz, znowu jest, znowu jest.
Jest, no.
<clears throat> Ten EVP. Dobra, jeszcze raz tutaj odpaliłem to urządzenie i proszę cię, przemów do niego. My się wyciszymy, a ciebie teraz poproszę o to, abyś do niego coś powiedział. Czy to ty stoisz tutaj przy tym urządzeniu z lampkami? Ja coś słyszę. Jakby coś łaziło.
Słyszałem? Tym razem teraz nie ja.
Czekaj. Nie, to nie ty.
Dobra, jeszcze raz tutaj odpaliłem to urządzenie i proszę cię, przemów do niego. My się wyciszymy, a ciebie teraz poproszę o to, abyś do niego coś powiedział.
Te auta.
No, to jest akurat pływające.
Znowu coś słyszałem. Słyszałeś to?
Tak.
Teraz ja.
To nie ty, Jacob, to takie bum.
Kurde, u mnie nic nie chce mówić.
Czy to ty stoisz tutaj przy tym urządzeniu z lampkami?
Patrz.
Co? Ja.
Tu było jakieś zakłócenie, bo czerwone pokazało. Tam coś chyba wyłapało. Czekajcie. Jeszcze przewinę to. Tu. Takie...
Poruszam się.
Wiecie co?
Zaobserwowaliśmy właśnie, że on się porusza, nie? Że raz jest ta energia, raz jej nie ma.
Tak. Ale wyciszymy się teraz, bo ja coś ciągle słyszę. Ja nie wiem, czy to kurwa wy, czy coś tu chodzi. Teraz trochę ciszej i...
Okej.
Poproszę cię o to, abyś tutaj pochodził, żebyśmy mogli ciebie usłyszeć. Tam ktoś idzie. Dobra, hałasu to jest to i tak tego nie usłyszymy. Żeby nie było dymów znowu. Coś gra. Ktoś się zatrzyma?
Auto się tu zatrzymało. Chyba do nas.
Czemu do nas?
Nie wiem.
Z muzyką?
Dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że to jest czas na to, aby zakończyć ten odcinek.
No, muzykę biorę.
Tą energię.
Miejsce ma niesamowitą energię.
Wrócić późniejszą porą, bo tu teraz za duży ruch jest, widzisz, auta, ludzie, muzyka.
Ale jest strasznie przypałowe i ciągle ktoś
Akcentowany.
To dobra, wyłączam to.
tutaj łazi, więc nie będziemy tego przedłużać. Widzieliście sami, co się tutaj działo. Energia na K2 niesamowita, ta energia się tutaj po prostu przemieszczała. No. Będziemy to wszystko jeszcze analizować oczywiście. Zdanie pozostawiam wam, dajcie znać, co wy sądzicie o tym, co nagraliśmy, czy może wyłapaliście coś, co my mogliśmy przegapić. Zostawcie łapkę do góry oczywiście, jeżeli wam się podobało. Udostępnijcie dalej ten materiał, a my już lecimy i trzymajcie się, cześć.
Do następnego miejsca. Na razie, cześć.